Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj KaktusPolak, a to jest kolejny odcinek gameplay z Skyrim. Jestem dopiero na początku gry.
Mój ojciec to kowal, Alvor, a ja jestem jego pomocniczką.
Rozumiem. Jestem Khajiitem.
To znaczy czeladnikiem.
Używam szponów. Ja mam duże obrażenia. Dobra. Więc może... No tak. <laughs> Nie wiem, co zrobić. Wykonałem u niego questy.
Kiedyś wykuję swój własny miecz.
Dobra. Bądź cicho. Pójdę, szukam jakichś questów. Pójdę do taka karczmy. Potem już tu był jakiś ziomek. Może tutaj czekaj, stój. Porozmawiać.
Na co się gapisz?
O.
Masz jakieś piwo albo miód?
Mam. A szkoda mi kas na ciebie. Dobra, chodź do środka. A znaczy był jeden ziomek taki, który dał questa jednego. Ja go kiedyś źle wykonałem i mnie trzech gości zaatakowało. Co wam pięści.
Fajnie. Wyglądasz na osobę, która sporo...
Orgnar!
Jasne. Co mogę dla
Orgnar!
Gdzie się uczyłeś grać?
ciebie zrobić?
Ty mnie w ogóle słuchasz?
Ach, piękna, choć krwawa to opowieść.
Potrzebujemy świeżej partii.
Grałem już dwa razy Skyrima. Śpiewaj.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera.
Ragnar Czerwony.
Żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Ragnar Czerwony, zuch, chociaż drań, odwiedził niegdyś naszą białą grań. Ach, prawił bez końca i wciąż od początku, ile...
Dobra, skończ.
Wyszkolono mnie na skalda, zupełnie jak mojego ojca i przedtem dziadka. Camilla Valerius wie, że to ja jestem najlepszym facetem w Rzecznej Puszczy. Ten elf sobie kpi, jeśli myśli, że ma u niej szansę. Widziałem, jak zakrada się do sklepu w Rzecznej Puszczy, by z nią porozmawiać, gdy mnie nie ma w pobliżu. Traci tylko czas.
Jak to traci czas?
Może masz rację. Kamila pewnie postrzega Faendala jako przyjaciela, ale po co ryzykować?
Ty chamie.
Proszę, daj Kamilli ten list. Jest pełen złośliwych bzdur. Powiedz, że to od Faendala.
Daj mi kufel piwa.
Ja zrobiłem kiedyś to... Chwila.
W Akademii Bardów w Samotni. Szkolą tam bardów i skaldów, takich jak ja. Jeśli się tam udasz, porozmawiaj z Wiarmą, rektorem uczelni.
Dobra, nieważne.
Lukan ze sklepu w Rzecznej Puszczy ma wszystkiego.
I tak, ja zrobiłem kiedyś ten quest w sposób, że poszedłem do tego Faendala i dałem od Faendala list do tej Kamil, czekaj tam. I tak nie róbcie, ponieważ zaatakują was ziomki jakieś.
Ten
Więc To.
Powinien przekonać Kamillę, żeby więcej z Faendalem nie rozmawiała.
Gdzie ona jest? W środku? Chyba nie ona.
Tata mówi, że za często zadaje się z nieznajomymi. Ale ty wydajesz się w porządku.
Tutaj. Jak gracie Khajiitem, to atakujcie szponami, pazurami, pięściami, ponieważ zadają 15 obrażeń, to tyle niż miecz.
Cóż, ktoś musi coś zrobić. Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu O czym ty mówisz? Co jest w tym liście? Ojej, chciał, żebym pomyślała, iż napisał to Faendal. Dziękuję za słowa prawdy. Porozmawiaj też z Faendalem. Na pewno będzie ci wdzięczny, jeśli weźmiesz go w obronę. Lepiej już pójdę.
Dobra.
Kupiec rzecznej Tak, zdarzyło się małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu.
Tak, wiem.
Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje.
Warto zrobić na początku, bo tam jest jakiś tam quest główny.
Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarnych Głazów na północny wschód od miasta.
Kiedyś tu włamię, wszystko pokradnę. Bo to jestem Khajiitem, nie? <laughs>
Tak.
Gdzie jest ten Faendal? A ja może łucznictwa nauczyć. Naprawdę, te szpony są mocarne.
Mój ojciec to kowal, Alvor,
Jeśli chcemy dotrzeć do
Gdzie
a
Czarnych Głazów,
jest ta Faendal?
ja jestem jego pomocnikiem.
musimy przejść
J.
to, a potem przez most.
To znaczy czeladnikiem.
Widać aż stąd. To ta góra ponad dachami budowli.
Ciekawe się będzie grało Khajiitem. Najpierw grałem wojownikiem, później magiem. Nawet mam jeszcze gdzieś zapis maga.
Że z pewnością nie ma w Skyrim
Doceniam twą pomoc. Weź to, proszę. Nieco złota, które odłożyłem podczas pracy w tartaku.
Pokażę ci, co potrafię.
Czy warto? A nie będę. Dobra.
Pokażę ci, co potrafię.
Ta, wyjdź. Ty coś masz?
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
Nie. Pójdziemy gdzieś jeszcze do tej knajpy jeszcze raz. Dobra, pobiegnij trochę, Khajiicie. Mam lekką zbroję, mam zamiar sobie wykuć ćwiekową. Będę używał lekkich zbrój, ponieważ będę złodziejem.
Ty jesteś gospodarzem?
Mamy pokoje i jedzenie. Napitki również. Ja gotuję. Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy.
Dobra, zrobimy to zrobię to w najbliższym czasie.
Napoje dla spragnionych, strawę dla głodnych.
Możemy coś sprzedać. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Dobra, wszystko poszło.
W porządku.
Możemy coś pokraść. W końcu jestem złodziejem, prawda? Dlatego mnie szkolono. Wszystko. Co się będziemy czaić, prawda? Dobra. Zaraz mu to jeszcze sprzedamy. Też wszystko. Ty. Mam coś do ciebie na sprzedaż.
Potrzebujesz pokoju. Zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
No nie mogę ci sprzedać. Co, nie chcę swoich rzeczy?
W porządku.
Pusto, po co to otwieram? Gdzie jest ten ziomek? O, tu jesteś.
Daj mi kufel piwa.
Przynosisz tylko kłopoty.
<laughs>
Mhm.
Chyba nie chciałeś ze mną rozmawiać, prawda?
Pijemy za naszą młodość, za płynący jak...
Dobra, jakaś walka by się tu przydała, pokazać jakie te szpony są pożyteczne. Ale pójdziemy gdzieś w las. Chyba, że jakiegoś questa jeszcze złapać. Przecież jak jednego tu zdobyłem. Zaj przywódcę, o. Zrobimy, jak daleko to jest? To jest, dobra, rozumiem. Za daleko. Może coś innego. O, złoty szpon zrobimy. J. Złoty szpon. Mapa. Też daleko. Kurczę. Nie ma nic bliżej. Kurczę. Ty chcesz porozmawiać?
Nasz. Musisz posłuchać mojego Svena. Śpiewa w gospodzie prawie każdej nocy.
Dobra, biegniemy. Do tego do zdobycia złotego szpona. Może ciekawego po drodze zdobędziemy. No, wyłaź. Mam już aktywowany kamień złodzieja, więc... Co to mogę tu ruszyć?
Co? Kurczę, jakie sprytne. Dobra, co się będę patrzył, drzewo już mam. Idziemy dalej. Chciałem jakiegoś przeciwnika spotkać, żeby z nim powalczyć. O. Widzicie, na jednego strzała go mam. Tak wiem, że to jest jakiś cały przeciwnik, ale i tak nieźle, prawda? Wilka mam na jeden strzał. Przydałoby się coś, co mogę zeskurować. O, tu jest jakiś przeciwnik, patrzcie. No. Widzicie, na jeden strzał. Nie ma drugiego? Nie ma. Chcę zrobić nową zbroję. Tak będę zbierał. Może kowalstwo się pobawię, nie wiem. Napiszcie, jeśli chcielibyście gameplay z tej gry. Tak trochę się nie przygotowałem do nagrania tego. Tego może nie wiem trochę co robić. Mi się gra magia nie podobała, bo była za łatwa, a wojownikiem, no źle go zrobiłem. Do tej wieży sobie wejdziemy, tam są przeciwnicy. Trochę mało klatek tu mam. Z nimi powalczymy.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Tak, nie trafiłem ani razu. Widzicie, na trzy strzały go mam. I go nie ma. O. Patrz jaki finisher. Podoba mi się to, podoba mi się. Awansuj. Kondycja. Okej. Co by tu ulepszyć? Kowalstwo, ciężki pancerz, broń jednoręczna. Mogę sztylety ulepszać, bo ja będę chciał się takimi mieczami, toporami. A nie wiem. Łucznictwo, lekki pancerz. O, może to. Ulepszę. Okej. Dobra. Przeszukamy sobie ich. O, wszystko bierzemy, bo mam dużo rzeczy.
Wszystko. Jak najszybciej będę chciał się do Pękniny udać. Jeszcze mam nadzieję, że jeszcze... Chwila, chciałem. Amulet aktywny. Magia. Aktywne efekty. Nie mam. Moce. Nocny wzrok. Co na... Mieszek. Nie będę brał już śmieci, bo po co mi one. A do Pękniny będę chciał się udać, bo tam jest gildia złodziei. I tam się dostaje fajny pancerz dla złodzieja. I chyba niezniszczalny wytrych, ale nie jestem pewny. Do góry jakiś przeciwnik. No. Kufer. Co, tyle? Żadne wyzwanie nie było. Ciężko mi się przyzwyczaić do tego ruchu myszki w Skyrimie. Jest trochę za mało czuły. Wiem, że sobie mogę podkręcić, ale nie to samo co w innych grach. Idziemy do przodu. Trzeba tego szpona znaleźć. Tu będą przeciwnicy. Ja to wiem, bo pamiętam. Czarny głaz. Będzie chyba nawet mag. Szybki save. Quick save znaczy. Dobra, nie będę tracił kondycji na darmo. I jest. Czego nie mogę trafić? Dobra, bij go normalnie. Widzicie, no naprawdę. Te ataki są kozackie. Gdzie jesteś? Ej, nie widzę cię. O, tu jesteś. I co, myślisz, że dasz mi radę?
Nie ujdziesz stąd z życiem!
Tak, to tu nie ujdzie z życiem. Na dwa strzały cię mam. I tak, wiem, że nie trafiam, ale ciężko mi z taką ilością klatek. Tu jest jeszcze jeden. Ciebie już trafię. Widzicie, jak zniszczyłem? Prawda, jak gracie Khajiitem, nie używajcie miecza ani sztyletów. Przynajmniej na początku, bo samo to jest niszczycielskie. Szpony. 15 obrażeń, możecie nawet zobaczyć. Tutaj. Widzicie punkt obrażeń. Trochę to śmieszne, ale prawdziwe. No, wczytuj się.
Jak najszybciej się dostanę do pękniny. Jeszcze może trochę białej grani domów pokradam w nocy i będzie fajnie. Zbiję majątek. <laughs> A się może podskradam. Dobra, biorę wszystko. Jeszcze trochę mogę unieść. To ciężkie, nie będę brał.
Ale uciekł ze złotych szpon.
Jeśli ten mroczny elf chce iść przodem, i nie będziemy się narażać.
Dobra.
Co to było?
Chodź tutaj, chodź. Nie trafiłem dlatego. O, odkucnij. <laughs> Podobają mi się te finishery. Kurczę. Tylko złoto będę brał. Po co mi te śmieci? Ale czy ona zbroja jest lepsza od moich? Chyba butów nie mam. Prawda? Nie mam. I proszę. O, jednak nie. Nie proszę, otwarta. Dobra, wezmę, wezmę, wezmę. Będę używał tylko lekkich zbroi. Szybki zapis. To będą chyba te gule, tam ożywieńcy. No, zombiaki. Pusto. Po co to otwieramy? Piszę pusto. Dobra. Z tego co pamiętam, będą jakieś pułapki chyba. Dobra, idź dalej. Dobra, dobra. Quick save. To chyba krótki quest. O, podkradłem się do niego. Ciekawe, czy mogę szybki atak zrobić od tyłu. O, jest jednak takie coś. Twardy. Nie kucaj, co ty głupi. Ładnie poszło. To nie, to... Żywieniowa zbroja. Słabsza. To spróbuję. Zobaczymy. Strój.
Wkrzana 8, a to ma też 8. Moje lepiej wygląda. 26, a to ma 30, a to lepsze. Aha, zapomniałem. Trzeba tym pokręcić. Dobra. Wąż. Tu jest jeszcze raz wąż. I ryba. No, tego mi wygląda na rybę. Hop. Quick save. Kamień dusz przyda się w przyszłości. Wszystko. Pusto, po co to otwieram? O, przyda się. A, zamknij. Schodzimy na dół. F5. Przezorny zawsze ubezpieczony. O kurczę. O, bigo. Poharatany. Gdzie jeszcze? Nie mówię. No OP. Mówię nie z tej kuli. Słaba trucizna. Nie będę się raczej bawił w alchemię. Muszę wziąć magię i płomyki. Zniszczenie, płomienie. To będzie chyba boss. Dokładnie. Ale na to mam sposób. Ekwipunek, broń. Łuk. O, ma 7 obrażeń. O, ma 8. No ale wiadomo co lepsze.
Zabierz to ode mnie, zabierz to!
Trochę to zajmie, ale dobra. On jest dobry, obrażenie ma spora na ogień.
A! Zabij to, zabij! Nie pozwól mu się zbliżyć!
Mam dużo strzałów, więc...
A! Zabij to, zabij! Trzymaj to ode mnie z daleka!
Ops.
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Ops.
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Ładnie idzie.
Zabierz to ode mnie, zabierz to!
Mógłbym go wykończyć już pazurami chyba. O, jeszcze raz.
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Nie pozwól mu się zbliżyć!
I proszę. I strzała. Jedno, a tyle z niego wydałem.
Zabierz mnie stąd! Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi się coś nowego. Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Szpon, oznaczenia, wrota w komnacie opowieści. Teraz już mi wszystko do siebie pasuje.
Tak?
Uwolnij mnie, to ci pokażę. Nie uwierzysz, jaką potęgę chowają tu nordowie. A czy ja wyglądam, jakbym mógł się ruszyć? Najpierw mnie uwolnij. Ej, ty tam!
Magia. Zniszczenie, płomienie.
Już prawie. Czuję to.
Dobra. Chyba nas zdradzi z tego, co pamiętam.
Rusz głową. Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem? Co to było?
Dobra, walcz sobie z nim. Albo dobra. O, już kolejny level.
Nie w ten sposób!
Tak, awansuj. I kondycja, okej. Lekki pancerz, okej. I koniec zabawy. Było trzeba tak się męczyć. Oj, oj. Wszystko gorsze. To sobie wezmę, a resztę sobie może zostawić. Dobra, więc na ten odcinek to było tyle, więc ja się z wami żegnam i cześć.